Hej, dzień piąty, piąty wędrówek G S S-em. Jak widzicie, pogoda trochę się zmieniła w porównaniu do ostatnich dni, ale jest przyjemnie, tak.
Ale nie jest źle. Tak, a przed nami trasa ze Złotego Stoku do Lądka Zdroju, czyli około szesnastu kilometrów.
Także tak na spokojnie dzisiaj. Dlatego też wychodzimy późno, <laughs> bo jest, nie wiem, za dwadzieścia dziesiąta. Ale nie musimy się spieszyć. Według znacznika do Lądka mamy cztery i pół godziny marszu. No to lecimy, prawda?
Tak, idziemy w tamtą stronę.
Idziemy już w stronę Jawornika. Pieczątki sobie wzięliśmy z informacji turystycznej tutaj w Złotym Stoku.
Pogadaliśmy sobie trochę z panem, który pracuje w informacji.
Tak. Tak, a jest Czechem. Także parę zdań się wymieniło. Zaprasza nas. Sytuacja z koronawirusem się uspokoi. Żebyśmy przyjechali, to nas jeszcze po Czechach pooprowadza. <laughs> Jesteśmy przy skalisku. O, jaka fajna tablica, prawda? Śnieżyński Park Krajobrazowy. Ale super pogodę do wędrowania mamy. Fajnie się tak odświeżyło te powietrze w porównaniu do ostatnich dni po tych opadach.
No dzisiaj to jest ulga.
Ulga.
Siąpi.
Siąp, ale co to tam za deszczyk, prawda?
No to nawet tutaj to nie czuć.
I mijamy właśnie sztolnię książęcą, do której jakby ktoś chciał, można wejść. Dotarliśmy pod Złoty Jar. Jaki ładny budynek tutaj jest. Idziemy tak sobie przez ten las i powiedz, co czujesz?
Czosnek.
Czosnek niedźwiedzi. No normalnie.
I marzę, marzę o takiej bułeczce, świeżej bułeczce z masełkiem czosnkowym.
<laughs> Marzenie szlakowe.
To jest moje marzenie na dzisiaj.
<laughs>
Tak. Gdybyśmy mogli, to byśmy przekazali ten zapach.
Tak, ale nie można tego oddać. Trzeba tu po prostu przyjść.
Ale dzisiaj zostaliśmy podbudowani komentarzem na fejsie. Pan nam napisał, że z nas to tacy prawdziwi wędrowcy, bo nie narzekaliśmy na te asfaltowe odcinki, na które większość właśnie narzeka. A my podeszliśmy do tematu z uśmiechem na twarzy. <laughs>
No w końcu spełniamy swoje marzenie.
Tak, dokładnie, więc nie możemy narzekać. No, a przy okazji pana pozdrawiamy.
Oczywiście.
Ale tutaj dużo tego czosnku niedźwiedziego. I rozpoczęło się podejście na Jawornik. Już teren się zrobił bardziej stromy. Także będziemy teraz przez najbliższy czas tylko podchodzić do góry. Jest fajnie. W końcu góry.
No.
Teraz im mocniejsze podejście, tym lepiej. Na razie przynajmniej. <laughs> Znajdujemy się właśnie na przełęczy pod Trzeboniem.
A to oznacza, że minęliśmy setny kilometr głównego szlaku sudeckiego.
Jest! Żółwik! Do Jawornika pozostało nam pół godziny, a tam jest wieża widokowa, na której sobie odpoczniemy. Widoków to chyba dzisiaj z Jawornika to mieć nie będziemy. Bo tak pomału wchodzimy w chmurki, ale byliśmy na nim jesienią. Także co nieco panoramy widzieliśmy. A teraz liczy się droga, prawda?
I deszczyk.
I deszczyk delikatny. O, tu trzeba odbić. Uwielbiamy takie lasy. W chmurach, z mgłą. Dużo wilgoci. Taki fajny klimacik. Trochę mroczny, ale super. Znajoma tabliczka nam się ukazała. Bo tutaj na jesieni dochodziliśmy od strony Borówkowej. Jawornik Wielki. Jest.
Jesteśmy.
Jesteśmy. Ale idziemy na wieżę widokową.
Jest. Oczywiście.
Wieża widokowa, także skręcamy. Już ją widać. Dotarliśmy właśnie na Jawornik Wielki.
Pozdrawiamy wszystkich serdecznie.
Ale piękny mamy widok z wieży. <laughs> Kto tam na dole jest? Się przejaśniło, więc troszeczkę pokażę. Tam na dole mamy Złoty Stok. Tam taka polanka i parę chałupek, to jest kolonia Błotnica. Wczoraj tamtędy szliśmy. No i tam dalej już, już chmury nachodzą, więc nie będzie widać pewnie, ale zbiornik Kozielno też wczoraj nad nim przechodziliśmy. Jawornik Wielki. Opuszczamy ten szczyt i teraz już tylko do Lądka. Nie do Londynu. Nie ma takiego miasta jak Londyn. Jest Lądek. Lądek Zdrój. Chyba nam się chłodno zrobiło, nie?
No tak troszkę.
<laughs> Widać chyba po nas. No ale zejdziemy i zaraz się rozgrzejemy, także będzie ok. Ale zarósł nam ten szlak w porównaniu do jesieni. Normalnie wtedy to się szło. Tutaj piękny widok na Borówkową był. A teraz
Piękny widok na drzewo.
na drzewa, dokładnie. Naprawdę super pogoda nam się dzisiejszego dnia trafiła na tą wędrówkę. Takie trochę odetchnięcie od tego słońca. Bo wczoraj to trochę przygrzało, a dzisiaj jest super. Minęliśmy przed chwilą tablicę, na której było, że do Lądka pozostały dwie godziny drogi. Także już niedługo. Przed nami Orłowiec, do którego będziemy teraz schodzić. Nie wiem, czy z piętnaście minut nam to zajmie. Pewnie gdzieś tyle. Znak, że zakaz wstępu, ale to było na jesieni. Teraz nie słychać, żeby cieli. Blisko jak nie wiem na tym. O, tutaj. Rozjeżdżone jest. Wystarczy nadepnąć i już.
A już tam nie przesadzę. Ja idę środkiem i jest w porządku.
Nie? I jest w porządku, tak? A ja idę tędy po śladzie i się czasem uśliz- uśliznę. W tej kurtce to zaraz zniknę w tej zieleni.
Trochę zarośnięty ten szlak. Kościół już widać, a to znak, że dotarliśmy do Orłowca. Teraz taki fragment będziemy mieli asfaltem, pewnie około kilometra, już nie pamiętam dokładnie ile było. Troszeczkę deszcz zaczął padać. Nawet teraz się wzmaga. Pewnie zaraz będziemy się ubierać. Bo ja niedawno powiedziałem, żebyśmy kurtki zdjęli. A Paulinka się zastanawiała, czy akurat teraz. No i chyba miała rację. Lądek godzina piętnaście. I tam do góry będziemy szli za chwilę. Mamy teraz trochę takiego prześwitu. Więc może kilka słów o formie. Forma perfekto, można powiedzieć. Praktycznie nie jesteśmy zmęczeni tymi wcześniejszymi etapami. Nogi też w porządku. Jedynie stopy odczuwają te dwa płaskie odcinki z dużą ilością asfaltu. No ale dzięki temu, że dzisiaj właśnie taki krótszy odcinek, czyli około szesnastu kilometrów, także szybciej zejdziemy z trasy i będzie więcej czasu na regenerację. Bo jutro około dwudziestu ośmiu do dwudziestu dziewięciu kilometrów nas czeka. Chodź, chodź do lądka, chodź do lądka.
Gdzie idziesz?
Zaraz dojdziemy do takiej drogi asfaltowej i tam za mostkiem będziemy już odbijać do góry. I ostatnie podejście przed lądkiem nas teraz czeka. Już zresztą rozpoczęliśmy.
Wyjątkowo krótko, ale wcale z tego powodu ja nie płaczę, bo moje stopy potrzebują odpoczynku.
Tak. <laughs>
No i mam nadzieję, że się zregenerują trochę do jutra.
Muszą. Już zapomniałem, że to takie podejście tutaj było. Wydawało mi się, że ta ostatnia górka przed lądkiem to tak w miarę łagodnie przebiegała. A tu jednak trzeba kawałek podejść. A ty jakie masz odczucia?
Ja się spodziewałam tego, akurat to, to pamiętałam.
Aha, no, a ja widocznie zapomniałem.
No, za dobrze ci było ostatnio.
<laughs> Tak.
Tym razem w porównaniu do jesieni Czarnej Góry nie widać. Chmury przykryły. Ale dzięki temu pogoda do wędrowania super. Można powiedzieć, że dotarliśmy.
Udało się.
Udało się. Zaraz, tak, zaraz wejdziemy na starówkę, a potem będziemy już się kierować na nocleg.
Jesteśmy w Lądku, który wyjątkowo jest daleko.
Tak, <laughs> musimy chyba, nie wiem ile tam, pon-, ponad kilometr odejść z szlaku. Dotarliśmy do Lądka, także jeszcze idziemy na nocleg i tyle dzisiaj z wędrowania. Pozdrawiamy.
Pozdrawiam.
Na koniec tradycyjne podsumowanie etapu. W czasie sześciu i pół godziny przeszliśmy dziewiętnaście i pół kilometra, z czego szesnaście i pół kilometra po szlaku. Suma podejść wyniosła osiemset siedemdziesiąt jeden metrów, a najwyższym punktem był oczywiście Jawornik Wielki. Docierając do Lądka mamy już jedną czwartą głównego szlaku sudeckiego za sobą. Dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Hej!